Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. Zaczął się marzec, co oznacza, że przyszedł czas na kolejne podsumowanie zakupów. Zobowiązałam się na początku roku, że ze względu na nacisk, większy nacisk, jaki w tym roku kładę na tematykę oszczędzania, będę co miesiąc opowiadała Wam o tym, co w zeszłym miesiącu kupiłam, dlaczego. I dotyczy to oczywiście nie tych najbardziej potrzebnych produktów, takich jak środki spożywcze czy podstawowe środki czystości, ale rzeczy, których może zakupy nie zawsze są aż tak konieczne, aż tak bardzo potrzebne do życia. I no, to obejmuje to przede wszystkim odzież, obuwie, kosmetyki, powiedzmy te nie najbardziej podstawowe. Ewentualnie również książki, czy też jakieś elementy wyposażenia domu, ewentualne ozdoby. Wszystko to, co trochę trwalsze, trochę droższe i nad czym powiedzmy, że się dłużej zastanawiamy niż nad kupieniem bułki czy chleba. Ale zanim przejdę do podsumowania lutowych zakupów, jeszcze chciałam tylko poinformować, że już dostępna jest możliwość wspierania kanału bezpośrednio przez platformę YouTube. Do tej pory osoby potencjalnie wspierające mogły robić to tylko przez serwis Patronite i ta opcja nadal pozostaje dostępna. Pierwszy próg w serwisie Patronite to 5 zł. Może niezbyt wielka kwota, zarówno dla Was, ale dla mnie bardzo ważna, bo każda złotówka, którą zdecydujecie się mnie wspierać, pomaga mi w częstszym, regularniejszym publikowaniu. A od teraz możecie to robić również właśnie przez YouTube'a. Kiedy wejdziecie na główną stronę kanału, znajdziecie tam taki niebieski przycisk Wesprzyj. Ten sam przycisk powinien się pojawiać pod filmami i kiedy go naciśniecie, wyświetlą się informacje na temat dostępnych progów i tego, jakie bonusy z poszczególnymi progami się wiążą. Ta opcja może nie być widoczna na niektórych urządzeniach, ale na pewno jest dostępna, kiedy się ogląda filmy w przeglądarce internetowej za pomocą komputera. Ale gdybyście mieli jakieś tam problemy, czy nie byłoby to dość jasne, to wtedy pytajcie, będziemy szukać rozwiązań jakichś ewentualnych problemów z widocznością i dostępnością tych opcji, ale wszystko myślę, że powinno już dobrze działać. A teraz do rzeczy. Co kupiłam w lutym?
Kilka sztuk odzieży. Na temat tego, co się dzieje ostatnio w mojej garderobie, planuję w najbliższym, niedługim czasie materiały. Wrócimy trochę do minicyklu o kolorowej szafie minimalistki, no bo po prostu ta szafa, no moja garderoba ulega ewolucji i trochę jest to też wymuszone i związane z tą aktualną sytuacją, tym, że no od roku żyjemy w epidemii, że tryb życia wielu, wielu osób uległ zmianie z różnych powodów. U mnie też pewne zmiany, jak wiecie, nastąpiły. Część tych zmian w garderobie to jest wymuszone no po prostu tym, że się rzeczy zużywają, że trzeba je po prostu wymieniać, ale też no, okoliczności zewnętrzne wymagają dostosowań, a do tego jeszcze dochodzą też takie kwestie psychiczne, emocjonalne. No, szafa, stroje, no, dla wielu kobiet to jest też element jakiegoś naszego dbania o nastrój. I u mnie też widzę, że są pewne zmiany takie, o których no, zdecydowanie opowiem w osobnym materiale, bo tutaj by to za długo trwało. W każdym razie te zakupy z lutego to na pewno nie są ostatnie zakupy odzieżowe, jeśli chodzi o najbliższe tygodnie, bo i na sezon wiosenny i letni trochę jeszcze tutaj trzeba będzie zrobić uzupełnień i poprawek. Na razie czeka mnie w pierwszej kolejności to takie międzysezonowe sprzątanie w szafie, przegląd i rozpoznanie sytuacji na teraz. Pierwszy zakup lutowy, z którego jestem bardzo zadowolona, ze sklepu z odzieżą używaną, taka torebka, no powiedzmy, że wieczorowa, tak, popularna marka brytyjska, chyba Dorothy Perkins. No, ta torebka, nie sądziłam, że uda mi się kupić torebkę wieczorową za 17 zł. Myślałam, że będzie mi ciężko znaleźć coś takiego w rzeczach używanych. Ona ma jedno, moim zdaniem, jedno, co mi się nie podoba, to taki straszliwy, potępieńczy, powiedziałabym, łańcuszek, który jest po prostu zbyt toporny i ja go wymienię. To jest kwestia raptem kilku złotych, a on mi się w tej chwili raczej kojarzy z <laughs> wypasem bydła niż z eleganckimi wyjściami, ale sama torebka zgrabna, ta torebka wieczorowa, której używałam do tej pory, no troszeczkę się już znosiła, więc ten zakup już od pewnego czasu za mną chodził. Cieszę się, że się udało to zrealizować w tak niewielkim kosztem.
Przy tej samej okazji nabyłam to, co Wy uznacie zapewne za <laughs> koc wełniany, ale to nie jest koc wełniany, tylko taki ciepły, mięciutki szal. Na pewno jest z wełną, ale nie wiem, czy to czysta wełna, no bo metki poobcinane, więc kto wie, co to ma w składzie, ale raczej akryl to chyba nie jest. Byłoby to dziwne, gdyby był to tylko akryl. I to też kwota poniżej 20 zł, bo jeszcze jakaś tam była wyprzedaż second handowa, no bo kończy się już sezon zimowy, więc odbywa się wypychanie towaru zimowego. Bardzo miły ten szal i już go zakładałam i fajnie, fajnie, bardzo, bardzo milusie. I na pewno posłuży jeszcze przez chwilę. I kolejne trzy rzeczy. Ta bluzeczka, którą mam na sobie, taki podstawowy podkoszulek z długim rękawem w zbliżonej kolorystyce. Ja bardzo lubię te kolory. I taka sukienka bez rękawów typu biurowo, wizytowo, pani z banku, wiecie. <laughs> Wszystkie te rzeczy <clears throat> dokładnie, jeżeli będziecie, <coughs> przepraszam, zainteresowani, zainteresowane, to będę pokazywać w tych filmach już typowo o garderobie, bo nie chciałabym tutaj monopolizować filmu, który jednak jest na trochę inny temat. Więc prezentacje na człowieku, czy tutaj na Ajce będą przy innej okazji. Tak od razu zapowiadam, że na pewno w marcu i w kwietniu pojawią się jakieś zakupy też obuwia, bo jak już zrobię ten przegląd szafy, ale ja już wiem, że tam są braki i że się mi trochę rzeczy pozużywało i że i na wiosnę, i na lato będę sobie musiała jakieś buty dokupić. No i a resztę to muszę po prostu na spokojnie rozpoznać, no i trochę też przemyśleć, w jakim kierunku ta moja garderoba na najbliższe miesiące ma się rozwijać. Mam już pewne pomysły i na razie pozwalam im dojrzewać. Ale to też zobaczymy, co w second handach <laughs> będzie dostępne i co się uda znaleźć spójnego z moimi pomysłami. Wszystko się okaże. Jest jedna rzecz, jedna sztuka odzieży nowej, którą kupiłam przy okazji wyjazdu do Zakopanego, przy Krupówkach na wyprzedaży. Tam jest dużo sklepów sportowych i one zwykle ze sobą troszkę rywalizują cenowo, więc można kupić w korzystniejszych cenach niż na przykład w Krakowie. No chyba że tu też się trafi na jakąś wyprzedaż. I to jest koszulka z długim rękawem, sportowa. Myślę, że też czasem ją będę zakładać na siłownię.
Ale raczej przede wszystkim w góry na jakieś ogólem piesze wypady. Od razu została przetestowana na szlaku i świetnie się sprawdziła. Cena wyprzedażowa 150 zł, koszulka firmy Craft. Firma już mi znana, miałam już od nich rzeczy i do tej pory zawsze byłam z nich bardzo zadowolona, są trwałe, dobrze się noszą. Mówię to tylko moja oczywiście osobista opinia. Każdy tam może mieć własne doświadczenia. Wyjściowa cena była no, na pewno co najmniej ponad 200 zł, jak nie 300. No czyli jak za taką koszulkę typu bielizna sportowa, no to trochę dużo, ale no 150 zł za rzecz, którą wiem, że będę nosić wielokrotnie przez najbliższe lata i która powinna mi przez jakiś czas dość solidnie posłużyć. Jest to do zaakceptowania. Więc z odzieży to na ten miesiąc tyle. Ale były też zakupy kosmetyczne. Wydaje mi się, że z tego co pamiętam w styczniu nic kosmetycznego nie kupowałam. No tam trochę było zapasów. Jeszcze dalej zużywam zapasy i one w część rzeczy mi się w tej chwili kończy, niektórych kosmetyków. Więc pewnie w zestawieniu marcowym pojawią się też kwestie kosmetyczne. Przede wszystkim zakupy w sklepie na piękne włosy, w sklepie internetowym z produktami do pielęgnacji włosów, ponieważ nadchodzi czas mojej koloryzacji, znaczy odświeżenia koloru na głowie, to nabyłam tę mieszankę, której używam już od kilku miesięcy, czyli Satwa, ciemny brąz i Katam, czyli też zioło przyciemniające, bo z samej tej mieszanki jestem bardzo zadowolona, ale ona się wymywa do takiego <laughs> lekko rudawego koloru. Chciałabym, żeby ta rudość się troszkę później pojawiała. W tej chwili miałam dłuższą przerwę od ostatniego farbowania, więc też teraz jest to bardziej taki kasztanowo-rudy kolor. Ona zaraz po zafarbowaniu jest po prostu bardziej jest widoczne to indygo, które jest też w składzie. Ona zawiera hennę, czyli lasonię, indygo, chyba amlę i kasję. Ale to o tym opowiem szczegółowo w osobnym filmie, który będzie o moim ziołowym farbowaniu, nazywanym też hennowaniem, o tym, czego używam, dlaczego, jak, co było wcześniej. Wiem, że dla wielu osób tematyka ziołowego farbowania, domowego farbowania włosów farbami ziołowymi jest interesująca, więc przy okazji odświeżania koloru pokażę Wam, jak to wygląda i czy trzeba się tego bać, czy nie trzeba. Myślę, że to może być dla Was zabawne. I przy okazji też wrzuciłam do koszyka mgiełkę do twarzy różaną Fitomedu. To jest taka mgiełka na bazie hydrolatu.
Używałam też z tej samej firmy oczarowej i lawendowej. Opakowanie prawie puste, bo ja je przelewam do buteleczki szklanej, którą trzymam w łazience, bo używam tego do przemywania, odświeżenia twarzy, tak jak toniku. Ja wiem, że toniki to nie jest rzecz konieczna. Niektórzy kosmetolodzy mówią, że toników czy płynów micelarnych używać wręcz nie trzeba. A ja lubię mieć coś takiego do odświeżenia twarzy, czy mgiełkę tego rodzaju, czy czysty hydrolat, czy też jakiś napar ziołowy, to już do zrobienia w domu, czy takie domowe jakieś toniki, czy na bazie octu jabłkowego. Robiłam sobie też tonik domowy z kwasem mlekowym. I mi to służy, lubię i czasem też właśnie taki gotowy produkt. Lekki, ale o prostym składzie i takim no, niezbyt przekombinowanym i nienaładowanym jakimiś <laughs> dodatkami, konserwantami, nie wiem czym jeszcze. Ale to powiedzmy, że taki jest produkt przyjemnościowy, bym powiedziała, niekonieczny, ale sprawiający mi przyjemność przy tam porannej czy wieczornej pielęgnacji, ale na pewno żaden, żaden niezbędnik kosmetyczny. Również nie niezbędnik, ale no, głównie używam podkładów, kiedy albo gdzieś wychodzę na jakieś bardziej oficjalne wyjście, których teraz prawie nie ma, albo kiedy dla Was kręcę filmy. No bo jednak, żeby nie straszyć <laughs> jakąś różowością i tak dalej. Chociaż też widywaliście mnie bez makijażu i jakoś wszyscy z tym żyjemy, prawda? Ten podkład, już używam go od dłuższego czasu, pojawiał się, pokazywałam go już w cyklu filmów o makijażu minimalistki, które kręciłyśmy z Kasią Słomką, makijażystką. Ingrid Ideal Matte on się nazywa, podkład matujący, o formuła mineralna, czy kompleks mineralny, jakoś tak to się określa. Ja mam numer 302 i to jest ten kolor, który mam dzisiaj, ten odcień, który mam dzisiaj na sobie. Podkład taki przyjemnie matujący, dość dobrze kryjący, moim zdaniem nie dający z kolei wrażenia jakiejś strasznej tapety, bo ja nie lubię mieć takiej mocnej tapety na twarzy. Zresztą podkładu, jak już wspominałam nieraz, to nie jest tak, że używam na co dzień i zawsze i wszędzie. Wielokrotnie można mnie zobaczyć i z twarzą niczym nie zasmarowaną, w sensie nie zamaskowaną, a też często używam po prostu kremu typu BB, coś takiego. Więc to po prostu zostało kupione na wymianę podkładu, który mi się skończył. Aha, bo nie wspomniałam jeszcze o cenie tych rzeczy kosmetycznych.
Zioła około niecałe 40 zł mieszanka, to złotych też 40, ponieważ mi to ta porcja, te dwie rzeczy powinny wystarczyć na co najmniej dwa farbowania. No to wychodzi koszt jednego farbowania około 40 zł, raz na miesiąc bądź nawet więcej, czasem 6 tygodni. Ta nawilżająca mgiełka to było jakieś kilkanaście złotych. Podkład okolice 15 do 20, nie pamiętam dokładnej ceny, ale on zwykle go kupuję w Hebe, w perfumeriach Hebe i on często jest dostępny właśnie w cenie około 15-16 zł. Nie jest drogi, a moim zdaniem dobry. Jeden zakup nie do końca udany. Kominek zapachowy do olejków eterycznych lubię. Lubię używać i teraz też w ramach tego ćwiczeń zapachu, węchu pokowidowych wróciłam do regularnego używania olejków, ale niestety on nie, wprawdzie mi się podobało, że ma taką bardzo prostą konstrukcję, ale ona jest nie do końca dopracowana. To chyba za mało jest dostępu powietrza w tym kominku i tea light, jak się go za mocno wsunie, ta świeczuszka, ona sobie gaśnie, a to nie o to chodzi. Jeszcze nie wiem. Jeżeli znajdę coś lepszego, a też o prostej formie, to po prostu go potłukę i wykorzystam jako drenaż do doniczek tam z kwiatkami czy ziołami. Nic się nie zmarnuje. To nie był wielki koszt, niecałe 10 zł. No ale mimo wszystko trochę irytuje, że nie działa tak, jak powinien. Ale bywa, zdarza się. Każdemu się zdarza czasem jakiś nietrafiony zakup. Jedna książka, ale to jest książka, której nie kupiłam, tylko dostałam w prezencie od wydawnictwa celem zrecenzowania. Link do recenzji znajdziecie pod filmem. Recenzja znajduje się na blogu Ajka Minimalistka. Jeżeli chcecie wejść w posiadanie tej książeczki, to proszę, jeżeli jesteście użytkownikami Instagrama, poszukać tam mojego profilu Ajka Minimalistka. No oczywiście łącze też jest w polu pod filmem. I na moim profilu znajdziecie zdjęcie tej książki i tam będzie informacja, co trzeba zrobić, żeby ten egzemplarz wygrać. No bo skoro ja już przeczytałam, zrecenzowałam, wracać do niej nie zamierzam, to przekażę ją dalej w świat, bo co mi się ma kurzyć na <laughs> półce. No tym razem Wy jesteście, wy osoby, które nie korzystają ewentualnie z Instagrama, będziecie powiedzmy, że trochę poszkodowani, ale no, konkursy z rozdawaniem książek dla Was też już tutaj były, więc no, czasem muszę też zadbać o użytkowników innych mediów społecznościowych, skoro chcę tę moją społeczność skupioną wokół mnie powiększać i rozbudowywać i docierać ze swoimi treściami do, byłoby miło, coraz większej grupy tak sympatycznych osób jak Wy.
Czy książka ogółem tak w skrócie warta polecenia? Jest okej, jest w porządku, dobrze się czyta, lekko napisana, bardzo praktyczna. Taki mini poradniczek głównie o sprzątaniu. Może niekoniecznie jakoś bardzo wyjaśnia, jak to tak działa między tym zewnętrznym porządkiem a wewnętrznym spokojem. Znaczy, wyjaśnia trochę, ale nie dowiedziałam się z niej niczego, czego bym wcześniej nie wiedziała. Dla osób, które są już obczytane w książkach o porządkowaniu, minimalizowaniu i etc., to nie będzie żadna rewolucja, ale jeżeli wpadnie Wam w ręce, czy gdzieś ją pożyczycie, czy może wersja elektroniczna, czy ktoś daje Wam w prezencie, to warto. Ja nie wiem, czy ja bym ją chciała kupować za własne pieniądze, ale na pewno jej przeczytanie, czas poświęcony na jej przeczytanie nie był czasem zmarnowanym. To tyle tego podsumowania. Widzicie, ani mało, ani dużo, średnio tych rzeczy. Raczej zakupy właśnie na wymianę tego, co już się zużyło, tak? Czyli no tak jak chyba najlepiej. No co do zapowiedzi marcowych, no to już trochę wiecie, czego się można spodziewać. Podsumowanie marcowe oczywiście na początku kwietnia, tylko nie wiem jeszcze, czy uda się to zrobić przed świętami, czy też po Wielkanocy, ale to czas pokaże. Bardzo Wam dziękuję za to, że spędziliście ten czas dzisiaj ze mną. Widzimy się, czytamy, słyszymy już za niedługo. Myślę, że będą Wam się podobały te materiały, które mam zaplanowane na najbliższy czas, bo lista tych tematów jest coraz dłuższa, ale też pojawiają się nowe możliwości ich realizowania, więc będzie fajnie. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.